No to witamy wszystkich, zaczynamy pierwszy kwartał. Przejdziemy sobie jak zwykle przez tą samą strukturę prezentacji, opowiemy, co się dzieje w biznesie, jakie są perspektywy na rok i spróbujemy odpowiedzieć na pytania, jak będą. Więc tak, najważniejsze wydarzenia. Nie był to jakiś, był to dobry kwartał, standardowy kwartał, bardzo, bardzo duży wzrost w EBITDA, 19%, głównie w płatnościach i w dedykowanych rozwiązaniach. Bankowość miała bardzo wysoką bazę w zeszłym roku ze względu na 2-milionowy sprzedaż licencji w pierwszym kwartale, ale też z bankowości, z bankingu jesteśmy bardzo zadowoleni. W rozwiązaniach dedykowanych widać wpływ spółki, która zajmuje się zintegrowanymi rozwiązaniami dla transportu czy inteligentnymi rozwiązaniami dla transportu BSTS-u. To w wynikach jest pokazywany bośniacki, chociaż spółka działa międzynarodowo w wielu krajach. Najwięcej tych rozwiązań jest dla autostrad, dla tuneli, dla infrastruktury tego typu, ale też wchodzą w Smart City i tu też będą się pojawiać pierwsze przypływy. Bardzo dobry e-commerce, też tradycyjny wzrost w każdym obszarze tego e-commerce'u. To już nie jest tylko Turcja, ale trochę tego e-commerce'u mamy w Rumunii, w Chorwacji, więc to ładnie zaczyna nam się, no i to w mniejszych ilościach w innych państwach, tak? Processing cały czas dobrze się rozwija, też wynikowo ładnie zaczyna kontrybuować już w płatnościach. No i tradycyjne POS-y i powiązane usługi, dobry pierwszy kwartał też wpłyną na tą dynamikę wzrostową. Najważniejsze deale, jakie były, czy transakcje, to w bankowości zarówno w zakresie pozyskiwania pożyczek przez kanały cyfrowe, Digital Origination, nasz produkt się sprzedaje, też wszystkie wielokanałowe dostępy do bankingu. Tu widać w Chorwacji, w Serbii kilka projektów, które się dzieją, tak? AML w Bośni sprzedany jakiś, mobilne rozwiązanie, Adaptive Element, dalej kontynuujemy dosyć duży projekt w Rumunii dla międzynarodowego banku. To jest bardzo duża taka mobilna bankowość i znaczący produkt. PKI w obszarze bezpieczeństwa dla banków Chorwacji i mobilny token SXS też w Arabii Saudyjskiej, więc tak trochę egzotycznie, ale też się cieszymy, że międzynarodowo udaje nam się pozyskiwać dla tych niektórych wybranych produktów jakieś deale. W rozwiązaniach dedykowanych Live cały czas ładnie się rozwija, udało się sprzedać nową funkcjonalność Live'a, czyli Service Desk, Help Desk dla Urzędu do Spraw Zatrudnienia w Serbii. ABC to jest produkt w obszarze zarządzania workflowem, dokumentami i szczególnie dobrze on się sprzedaje w Serbii w instytucjach publicznych, gdzie dwa projekty w tej chwili są realizowane. I Dynatrace, taki third party product, ale cały czas świetnie się sprzedaje w Turcji. To jest powtarzalna, recurringowa sprzedaż o dosyć dużym naszej udziale wartości dodanej, więc dlatego to pokazujemy, bo też kontrybuuje fajnie do wzrostu. W paymencie, w e-commerce zarówno MSU, czyli taki gateway dla przedsiębiorstw, jak i Paratica, czyli niezależny dostarczyciel płatności, bardzo fajnie się rozwijają, mają dużą dynamikę, szczególnie Paratica. Ja przypomnę, że kiedyś na tej Paratice mieliśmy takie znaczące straty w skali półrocznej, w skali rocznej to było około pół miliona euro. Wygląda na to, że to zmierza w kierunku zera. Jeszcze w tym roku pewnie zera nie osiągniemy w tym biznesie, ale dynamika przychodów jest znacząca i pozyskiwanie nowych merchantów, których procesujemy, więc zaczyna się powoli, zaczyna się wychodzenie w kierunku światła i cieszymy się z tego wzrostu. W processingu dobre deale, tam jakieś jeszcze dostarczanie kart do procesowania dla banków Macedonii. To była jedna taka transakcja. W ATM-ach i w POS-ach tradycyjne dostarczanie infrastruktury wraz z serwisami, często w modelu outsourcingowym. Jeszcze w tym obszarze ciekawe, że sprzedaż rozwiązania do zarządzania terminalami POS-owymi dla klienta w Senegalu w Afryce miała miejsce. To nie był jakiś wielki deal, ale zawsze miło, że coś takiego się odbyło. I przechodzimy do wyników. Michał pokaże, jak wyglądają dynamiki i z czego wynikają. Michał, proszę.
Dzień dobry. Czyli na poziomie przychodów wzrost 21% wyrażony w euro. Ten wzrost w blisko połowie został wygenerowany przez własne aktywności, a reszta oczywiście w third party od sprzedaży, gdzie mamy między innymi sprzęt. Na poziomie zysku operacyjnego wspomniane przez Piotra 19% wzrostu. Jeżeli spojrzymy na cyfry złotówkowe, czyli te, które raportujemy, ten wzrost jest nawet wyższy, 21,3%. Powód różnicy jest taki sam, jak mieliśmy podczas ubiegłego roku, czyli osłabienie złotówki w pierwszym kwartale. Na poziomie EBITDA dynamika lekko niższa niż na poziomie zysku operacyjnego, 15,8%. To wynika po prostu z wyższej bazy EBITDA. Jeżeli chodzi o zysk netto, tutaj dynamika wyższa niż na działalności operacyjnej. Zysk netto osiągnął wartość 8,7 miliona euro i ten wzrost jest spowodowany lepszym wynikiem na działalności finansowej. O około 200 tysięcy euro wyższy wynik na przeliczeniach, na FX-ach, a poza tym w ubiegłym roku, w Q1 2021, mieliśmy koszty z tytułu przeszacowania odroczonych płatności w kwocie 300 tysięcy euro, których nie ma w tym roku, także to wygenerowało wzrost. Jeżeli chodzi o podatek, to stawka efektywna jest praktycznie niezmieniona, 0,3% różnicy i to wynika głównie z działalności operacyjnej i rozłożenia wyniku pomiędzy krajami. Dla przypomnienia te cyfry non-IFRS-owe to jest z wyłączeniem PPA, czyli aktywów rozpoznanych w ramach rozliczenia nabyć oraz share-based payment. Głównie ten pierwszy element ma wpływ, czyli amortyzacja rozpoznanego oprogramowania oraz relacji z klientami. Jeżeli chodzi o wyniki po liniach biznesowych, zacznijmy od paymentu. Tak jak Piotr wspomniał, jest to segment, który najbardziej kontrybuował do wzrostu. Na poziomie przychodów ponad 6 milionów euro wzrostu rok do roku. Jeżeli spojrzymy na detale po liniach biznesowych, które mamy w paymencie, to widać, że wszystkie linie kontrybuowały do tego wzrostu. Największy wzrost mamy w POS-ach, które dla przypomnienia zawierają też niezależną sieć naszych POS-ów IPD dostarczaną przez Monri i elektroniczne kasy fiskalne. Ten wzrost w dużej mierze został zrealizowany dzięki dostawom sprzętu POS-ów. Duże dostawy w Serbii w tym roku, mniejsze w Czechach i w Hiszpanii, ale też wzrostowe rok do roku. Oprócz tego jakieś dodatkowe usługi własne, szczególnie w Hiszpanii. Drugą linią z największym wzrostem jest e-commerce, 1,6 miliona euro rok do roku i tutaj tak naprawdę są dwa główne elementy wzrostu. Jeden to jest ten tradycyjny biznes bramki płatniczej w Turcji, a drugi to rozwiązania z zakresu sklepów internetowych, mobilnych, sprzedawane głównie w Rumunii. Mniejszy wzrost w ATM-ach z 0,8 miliona. Tutaj składają się efekty większych dostaw w Chorwacji i Rumunii oraz Bułgarii, trochę mniejszych w Słowenii, gdzie mieliśmy duże dostawy w ubiegłym roku, ale to jest jakby naturalny element tego biznesu, że dostawy nie są w każdym kwartale. I wciąż kolejny dobry kwartał dla processingu, wzrost rok do roku o 300 tysięcy euro. To się przełożyło na wzrost na poziomie zysku operacyjnego o 1,4 miliona euro i na poziomie EBITDA o 1,5 miliona euro przy wzroście rentowności. Rentowność wzrosła o 2 punkty procentowe do 17%, także bardzo zadowalający poziom. Jeżeli chodzi o tą część, którą nazywamy ASEE, czyli non-payment, tutaj mamy banking i dedicated solutions. W bankowości spadek przychodów o pół miliona euro, ale to, tak jak już Piotr wspomniał, wysoka baza w ubiegłym roku. Tam mieliśmy blisko 2 miliony dostarczonych licencji. Takiej transakcji nie mieliśmy w tym roku. Jak widać, w dużej mierze udało się pokryć te niższe licencje usługami, ale oczywiście usługi są na niższej rentowności niż sprzedaż licencji. To się przełożyło na spadek wyniku operacyjnego i EBITDA, odpowiednio z 800 i 700 tysięcy euro. No i w efekcie trochę niższą rentowność w ujęciu kwartału. W przypadku Dedicated Solutions tutaj mamy duży wzrost przychodów, ponad 6 milionów euro. I tutaj no, duża część tego wzrostu jest w zakresie tych projektów infrastrukturalnych, drogowych, o których wspominał Piotr, ale również w zakresie systemów typu Business Process Management. Także ten wzrost jest no, w dużej mierze wygenerowany w tym zakresie. Oprócz tego bardziej organiczny wzrost w Serbii, Turcji z tytułu sprzedaży pozostałego oprogramowania. Wzrost ten przełożył się na wyższy wynik operacyjny 1,9 miliona i wzrost o 1 milion euro. Podobnie na poziomie EBITDA, tutaj nawet wzrost lekko, lekko wyższy. I pozwoliło to na poprawę rentowności, coś, o czym wspominaliśmy przy okazji poprzednich kwartałów, że widzimy tu potencjał do wzrostu, no i widać ten wzrost o 3 punkty procentowe w ujęciu rok do roku. Teraz jeżeli chodzi o wyniki w ujęciu po krajach, to cztery kraje, regiony tutaj są głównymi kontrybutorami do wzrostu. Bośnia, gdzie wzrost jest w Dedicated Solutions i wynika z tych systemów drogowych dla autostrad, tuneli czy Smart City. W przypadku Europy Zachodniej tutaj wzrost to głównie Hiszpania i ten wzrost jest w zakresie paymentu, wspomniane dostawy sprzętu oraz usługi, subskrypcji oprogramowania powiązanego z POS-ami. Kolejnym krajem z najwyższym wzrostem jest Rumunia. Tutaj wzrost został wygenerowany głównie w zakresie e-commerce, tych aplikacji dla merchantów w zakresie sklepów internetowych, sklepów mobilnych oraz w bankowości. Oraz Turcja, gdzie mamy ten wzrost w e-commerce, o którym już wspominałem, ale również dobry kwartał w Dedicated Solutions w spółce Mobven, która sprzedaje rozwiązania mobilne, różnego rodzaju aplikacje mobilne. Także tak wygląda struktura po krajach. W innych krajach na poziomie zysku operacyjnego nie ma większych zmian w ujęciu kwartał do kwartału. Jeżeli chodzi o sytuację gotówkową, no, można powiedzieć, że stabilnie. Trochę wyższy poziom środków pieniężnych wygenerowane w ciągu pierwszego kwartału. Spłaciliśmy część zadłużenia wynikającego z leasingów. Efekt normalnych spłat wynikających z harmonogramów. Lekko wzrosło zadłużenie wynikające z kredytów pod sprzęt do outsourcingu. A w pozostałych pozycjach kapitału obrotowego no są takie normalne zmiany wynikające z fazy, w których są projekty, fakturowania terminów płatności. W ujęciu takim cashflowowym Okres za ostatnie 12 miesięcy zakończone na koniec Q1 pokazuje zbliżone wskaźniki konwersji, czyli cash flow operacyjny do EBITDA w porównaniu do lat poprzednich, 2 punkty procentowe różnicy, nic materialnego. Tak naprawdę nie ma tutaj jakichś nietypowych wydarzeń. Wydatki na outsourcing zostały na zbliżonym poziomie, tak samo pozostałe wydatki jak na infrastrukturę pod niezależne sieci czy skapitalizowany product development. Wydatki na M&A to głównie efekt tego, co wydarzyło się w roku ubiegłym. Nie było istotnych wydatków w pierwszym kwartale tego roku. No i wspomniany przeze mnie wzrost zadłużenia w Serbii oraz obsługa obecnego zadłużenia. I przejdziemy do Outlooku na 22. Piotrze?
No szybko wszystko poszło bardzo, więc myślę, że będzie bogata sesja pytań. Outlook jest bardzo, bardzo, bardzo dobry. O, uruchomię wideo. Outlook jest bardzo dobry, dlatego że organicznie bardzo fajnie rośniemy. Też te spółki, które kupiliśmy, IT Systemy, BSTS głównie, kontrybuują do wzrostu. Tego nie było jeszcze w zeszłym roku. Więc na całej grupie ten wzrost jest znaczący. Widać na kolejnym slajdzie te dwie spółki właśnie bardziej w ASEE, w tej części bankowej, w dedicated solution, rozwiązań dedykowanych głównie, zwiększają dynamikę backlogu. W paymencie też ten backlogi są bardzo, bardzo przyzwoite i tak to wygląda. Więc co z tego wynika? Wynika z tego, że spodziewamy się dobrego roku, wzrostowego roku. Myślę, że konsensusy, które są publikowane, jakby podtrzymujemy, że chcielibyśmy ten konsensus i to, co jest komunikowane na razie z rynkiem i to, co rynek na ile nas szacuje, żeby to utrzymać i dociągnąć do tych wyników, tak? I wydaje nam się, że to jest bardzo realne w tej chwili. Teraz uprzedzając pytania, poprzednia nasza konferencja była po wybuchu wojny już. Niestety teraz trochę więcej czasu minęło. Ja mogę potwierdzić to, co mówiliśmy wcześniej, że no nie ma jakiegoś na razie widocznego, wielkiego wpływu na nasz biznes na bieżąco. Zobaczymy w przypadku banków, mamy trochę klientów, które miały ekspozycję na rynek ukraiński i rynek rosyjski, banki włoskie, banki austriackie, ale na razie nie widzimy jakiegoś radykalnego zmiany ich zachowań czy polityk zakupowych, które by nas dotknęły w jakiś tam większy sposób. Więc tutaj jedyne, co można domniemywać, to są wpływy globalnego ochłodzenia, jakiegoś spowolnienia, recesji, który ma wpływ na wszystkie segmenty. To, co jest pocieszające w naszym wypadku, to, że niezależnie od tego, czy jest jakieś spowolnienie, czy nie, no to wszyscy chcą inwestować w elektroniczne kanały dostępu, w których my bardzo plasujemy nasz portfel rozwiązania, w automatyzację pewnych procesów biznesowych też to bardzo inwestujemy, a przy dużych napięciach na rynku pracy i ograniczaniach dostępności pracowników to wszyscy w to też próbują inwestować. Więc tu się pocieszamy. W paymencie może zrobimy jakąś sesję taką strategiczną, jak się spotkamy, żeby więcej pogadać o strategii też w tym obszarze. Powoli dywersyfikujemy biznes, coraz bardziej eksponując ten biznes na e-commerce i jak też na biznes z merchantami bezpośrednio, czyli gdzie klientami nie są tylko banki, tylko bezpośrednio podpisujemy kontrakty z różnymi przedsiębiorstwami, firmami, które obsługujemy w obszarze płatności. Więc tutaj ta dywersyfikacja krok po kroku postępuje i jesteśmy z niej bardzo zadowoleni, bo widzimy, że to rośnie dosyć dynamicznie w obszarze przychodów, ale jeszcze bardziej pozytywny ma wpływ na wynik operacyjny. Z takich ciekawostek, gdzie jest część tego wzrostu na wyniku, oczywiście no, widzicie Państwo, że te rentowności staramy się utrzymać, próbujemy w rozwiązaniach dedykowanych je podciągać w górę, tu jest nieustająca praca, co zrobić, żeby to poprawić. No i z zagrożeń widzę, jest takie pytanie, szanse i zagrożenia dla rozwoju spółki. Zagrożenia nie przemijają w obszarze pracowniczym, to znaczy to szaleństwo płacowe, wynagrodzeniowe, rotacji pracowników pozostaje na tym samym poziomie, czyli bardzo wysokim. No i z tym nieustająco się zmagamy. Z ciekawostek powiem Państwu, że też przymierzaliśmy się i patrzyliśmy na zasoby ukraińskie pod kątem backupu, ale one są droższe od tych w naszym regionie, tak? Bo Zarówno Ukraina, jak i Białoruś już od dawna były takimi centrami kompetencyjnymi dla zachodnich gospodarek, w tym dla Stanów, i bezpośrednio sprzedawali swoje dniówki, swój czas na tamte rynki, więc dosyć są dobrze wycenione. Te różnice nie są wielkie, ale nie dają tej konkurencyjnej przewagi, więc to, na co patrzymy, to jest tylko, jeżeli brakuje zasobów, żeby je uzupełnić nie ze względu na koszt, ale ze względu na dostępność w ogóle zasobów w jakichś specyficznych obszarach czy domenach. Oprócz tego, tak jak mówiliśmy, pozytywnie inwestujemy bardzo w ludzi, w management, jakieś kadrę, która też może zarządzać, w ich dojrzałość, żeby przy dużo większej skali spółki, która teraz już jest widoczna, móc utrzymać tą dźwignię wzrostową na istniejących i nowych rynkach, bo tak jak Państwo też widzicie, geograficznie cały czas następuje dywersyfikacja. Myślę, że też w tym roku można się spodziewać, że jeżeli dobrze pójdą pewne procesy, pewne rozmowy tam lokalne, to uda nam się pokazać coś na innych rynkach też, tak, ciekawego. No i pytanie, czy są jeszcze jakieś pytania? Jesteśmy bardzo otwarci na pytania. Trudne też. Jest to? Można łapkę, można też głosowo zadać pytanie, jeżeli komuś się nie chce pisać. Czekamy chwileczkę. A jest pytanie. Wpływ BSTS-u na pierwszy kwartał. Michał zaraz poda szczegóły, ale <clears throat> my tak patrzymy, jeżeli byśmy podzielili 3 na 4, to on jest mniejszy niż 1/4 3 milionów EBIT-u, którego się spodziewaliśmy. My jeszcze nie mamy finansowo tego BSTS-u idealnie rozpracowanego i operacyjnie, jeżeli chodzi o stopień, ale widzimy pewną sezonowość, której pewnie będziemy się spodziewali, gdzie dla tej spółki Q2, Q3 powinno być lepsze niż Q1, Q4, tak? Michał, mniej więcej ile tam jest?
BSTS to jest około pół miliona.
Na wynik, tak?
Tak, na wynik.
Okej. Jaki maksymalny poziom zadłużenia jest dla nas akceptowalny? To znaczy maksymalny, nie zamierzamy osiągać maksymalnego poziomu zadłużenia, ale taki, który myślę, że jest sufitem absolutnym, to jest dwukrotność EBITDA, tak? Ale to nie jest absolutnie, to pokazuje, że miejsca i pola na zadłużenie jest jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale nie chcemy osiągać takich poziomów zadłużenia. Będziemy finansować to mieszanką długu i własnych cash flowów. Dlaczego długu? No bo też chcemy dalej wypłacać dywidendy, więc żeby utrzymać tą płynność dywidendową, Z roku na rok to czasem będziemy się posiłkować długiem. Ale dwukrotność EBITDA to jest ten limit, którego na pewno nie chcielibyśmy przekraczać i daleko nam do jednokrotności, więc tutaj to są takie bardziej teoretyczne poziomy. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli chodzi o M&A, bardzo ciężko komentować, bo tak jak Państwo wiedzą, jest dużo lokalnych rozmów, nasze zespoły prowadzą, to trochę je wspieramy w tym zakresie, ale to bardzo często mieliśmy już wiele, wiele rozmów, które się wywaliły pod sam koniec, czy coś tam było, tak się due diligence wyszło, co nam się nie podobało i rezygnowaliśmy, więc to może być tak, że coś się pojawi w tym roku i może być tak też, że nic się nie pojawi, więc dodatkowego. Więc tutaj zawsze wolimy być konserwatywni w tym zakresie. Jeszcze coś? No dobrze, pytaliśmy też Państwa, czy spotkać się fizycznie, takie ciągle są mieszane odpowiedzi. Na pewno w tym roku ja się skłaniam, żebyśmy zrobili minimum jedno spotkanie takie, że można było się spotkać, pogadać. Zobaczymy, czy półroczne może nie jest najlepszym okresem, bo to jest okres sierpnia, więc nie wszyscy są. No ale jeżeli nie w sierpniu, to po trzecim kwartale pewnie zaproponujemy, żeby takie spotkanie zrobić. Jeszcze pytanie, czy podtrzymujemy opinię, że jesteśmy w stanie przenieść w pełni rosnące koszty wynagrodzeń na klientów? Pewnie coś takiego powiedziałem, no dobrze by było, próbujemy, tak? W ogóle we wszystkich naszych wycenach projektów i tak dalej my operujemy dniówką wyliczoną na pracownika, w której zakładamy no pełne koszty wszystkie i w których przewidujemy jakieś wzrosty, więc w P&L-ach projektu próbujemy to wszystko uwzględnić, więc odpowiedź jest tak, tak, chcemy to zrobić i muszę powiedzieć, że klienci to rozumieją, tak, to znaczy, bo sami mają często jakieś swoje departamenty IT, widzą, co się dzieje z pracownikami, są przypadki, gdzie tracą 3/4 swojego działu, bo ludzie odchodzą, więc to nie wynika z tego, że chce się wykorzystać klienta w jakiś negatywny sposób, tylko utrzymać jakiś status quo tego biznesu. Więc tak, próbujemy to tak zrobić. Czy coś jeszcze? Oczywiście zapraszamy, jesteśmy w spółce, jeżeli nie podróżujemy za granicę, co też często bywa faktem, ale do spotkań czy do telefonów to bardzo, bardzo zapraszamy do nas.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo wszystkim dziękujemy. Proszę trzymać kciuki, żebyśmy ten konsensus spełnili przynajmniej, bo to wstyd będzie, jak nam się nie uda. I wiem, że teraz stopy procentowe nie sprzyjają wycenom ani niczemu takiemu, ale przynajmniej operacyjnie będziemy chcieli pokazać, że spółka daje radę jakoś sobie w tych trudnych warunkach. To dziękujemy bardzo w takiej sytuacji i życzę wszystkim dobrego dnia i długiego weekendu już od jutra wieczorem oczywiście. <laughs> Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Dziękuję wielkie.
Dziękujemy.